Otyłość jest ogromnym problemem. Jest ogromnym problemem na świecie i staje się coraz większym problemem na świecie. To nie jest tak, że radzimy sobie coraz lepiej z tą otyłością, tylko radzimy sobie coraz gorzej. Coraz więcej osób zmaga się z otyłością. A problem jest taki, że otyłość w bardzo krótkiej drodze prowadzi do cukrzycy typu drugiego, do Alzheimera, do chorób serca, do chorób jelit, do deprywacji snu, do wysokiego ciśnienia. Można to wymieniać i wymieniać i wymieniać. Czyli tak naprawdę otyłość jest taką bramą, która otwiera drzwi do wszelkich innych chorób. Więc najważniejsze jest to, że cukrzyca właśnie typu drugiego, jeżeli już zapadniemy na cukrzycę typu drugiego, to te drzwi otwierają się już właściwie na oścież. Jaki jest najlepszy sposób na walkę z cukrzycą typu drugiego? Oczywiście jest to, zgadliście, utrata wagi, więc ludzie jak to ludzie chcą wyciągnąć zawsze jak najwięcej przy jak najmniejszym nakładzie sił. Okay? Gdyby istniała jakaś tabletka, która powoduje, że przyrasta wam 40 kilo mięśnia i wyglądacie jak Arnold, a kosztowałaby $1 000 000, to i tak by był to najczęściej kupowany lek na świecie, mogę się założyć. I właśnie tutaj całe na biało wjeżdżają leki do zarządzania masą ciała, właśnie korzystające na tym, że ludzie są bardzo niecierpliwi i chcą wszystko przy jak najmniejszym nakładzie sił. I musicie zrozumieć, że to jest ogromny market wart miliardy dolarów. Tam się naprawdę obracają takie pieniądze, że to w pale się nie mieści. Nie wiem, czy w jakiejkolwiek innej dziedzinie takie pieniądze się obracają. I na przestrzeni lat powstało wiele leków, które z biegiem czasu były wycofywane, czyli coś wychodziło na rynek i w takim samym czasie, jak z wielką pompą wychodziło na ten rynek, to z wielką pompą również znikało, przez to, że miały drastyczne i niebezpieczne efekty uboczne.